Hej, ho, witajcie w Punk Wars. Chyba w tym odcinku uda się dopełnić dzieła zniszczenia, bo jednostki mam już gotowe do boju na dwóch frontach. Jedna armia idzie tędy, druga armia wchodzi tędy, automaton już tu czeka. Robi się też, już się zrobiła armata parowa, ale zanim dojdzie, to jeszcze zejdzie. Ale dojdzie. Wolna niestety. Ale wygląda fajnie i proszę, mamy cepelinka też. Ten to zapiernicza. Dajemy go tutaj. Ładnie ich tu bombarduje, leczy się, kombinuje. Motywator. O, to tego dziada trzeba zabić. Absolutnie. Ale to pan snajper może go... A, nie oznaczy go jednak. Ale może go pyrgnąć, bo czemu nie? Zbrojny może... Cel zniszczony? Poważnie? A, bo to szpieg był, ranny szpieg. Tu jest motywator. Tu jest motywator. Co to robi? Ogień zaporowy. Aha, ruchu uniemożliwia. Też fajne. No podchodzimy tutaj. Co ja dużo będę mówił. A, jest, wziąłem T T. Oho, chyba możemy dobić. Tu mamy wieżę obronną, budowniczego, motywator kolejny, kolejny tutaj. Jak się ruszę tutaj, to dwa punkty będę mógł zaatakować. O to chodzi. Taranować też mogę. Ale najpierw bym chciał pozabijać. Pozabijać. Medyk. No dobra, wysyłamy go bliżej na front. Szpieg. Też go wysyłamy. No chodź, chodź, chodź. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tutaj chyba nie będziemy kombinować na jedną turę. Nie, to nie tutaj. Nie teraz takie rzeczy. Pomiń turkę. Ten tu, o, badaj. Badaj, badaj. Po to ciebie tutaj wysłałem, panie kolego. O Boziu, zwiadowcy. Oni są potężni w obronie, dziady jedne. Ale motywatorów najbardziej chcemy zabijać. A, nie oznaczę tym. Tym też nie. Tym oznaczę. Motywatora, tak. Bo to najgroźniejsze. Najgroźniejsze. A zaatakujmy szpiega czy skauta? Szpiega czy skauta? Co oni mogą zrobić? Dobra, tego chyba. Tego chyba bardziej bym wolał. Uuu, tu nie mam co zrobić, ale mogę... Hmm, a tym mogę wejść? Też niezbyt, kurczę pieczone. Aj, bo bardzo bym chciał wejść. Tu też mogę coś oznaczyć. Szpieg zdrowy. No dobra, zdrowego oznaczmy, tego zdzielmy. Przeżył niestety, kontra niech będzie. Oj, ty... Pomiń turę, bo będą tak dopytywać tutaj o to. Pan, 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 pan. A, ruiny przedmieścia. Nie, ty masz zabić. No dobra, dobijmy tego, być może się uda. Nie, znowu jeden nie siadło. Ale bieda. Ten się... Hmm.
Kurde, no dobra, wchodzę już. Szpieg, no dobra, też wchodzę. <laughs> I tutaj na kontrę się ustawiamy. Medyk. Medyka damy tu bliżej. O, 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 tu medyk będzie dobry nawet. Tym bym chciał wjechać dalej, ale niestety nie mogę. I dzień przez to i tym nie mogę wjechać, kurczę pieczone. Chyba żebym tym się odsunął ociupinka, to nie głupie się wydaje. A tego już na rampę ustawię. No, nie głupie. Medyk w następnej turze się pani odezwi. Cepelin bojowy. Tu go mogą kurczę zabić, tego się obawiam. A, tak sobie damy. I uśpienie, bo dopytują. Budowniczy. Budowniczy. A to mogę też ulepszyć? Też pewnie mogę ulepszyć. Nie, nie mogę. Aha, bo tak nie, kurde, nie, nie wiem, czy ulepszać to to. No, cepeliny. No i dobra, na razie uśpienie. Zobaczymy potem, może się przyda. No, nie mam tych, tych zasobów, żeby tutaj kombinować. To w następnej turze się odezwij. Zaraz też wybiorę technologię. Ten, ten punkciory już o, o, zużył. Tym bardzo chciałem tu wjechać, ale niestety nie mogę. Co tym mogę jeszcze zrobić? Nic nie mogę. Szkoda, szkoda, ale krąg się domyka. Ten też już ma punkty zużyte. No to technologia nam została. Opracowałem to tutaj. Całkiem fajne, bo dokłada atak tym jednostkom wymienionym. Lokomotywy, snajperzy, zbrojni i armaty. Cudowne. A teraz tutaj wehikuł czasu mamy. Nie wiem, czy to będę... No, przetestuję może. Takie dziwne z opisu wynika. Nie czytałem go teraz, żeby było szybciej. Ale jakieś cuda można robić. Takie dość osobliwe, bym powiedział. No, kurde. Ach, te motywatory są straszne. No i co tak łazicie w tej we w tej, kurde, ile to, to trwa? O, czujka. A, jaki sprytny. Czyli to scout, zwiat. Kurde, zabiją mi tę lokomotywę chyba. Nie wiem, czy bym tu nie wjechał, medyk. Tak, ja tu wlatuję. No, już nawet zaatakować jeszcze mogę. Medyka najpierw, żeby jednostek nie wyleczył. O, pięknie padł, o to chodziło. Teraz tym mm, zaatakujmy tego. Tylko nie, to było głupie. No właśnie, bo tu jeden raptem bije. To było głupie.
Dobra, to weźmy to, zniszczmy. Ta, przeżyło. Kurcze pieczone. Ale takim tu pierdzielnijmy taką bombkę. O, i budynki poszły z dymem. I o to chodziło. Kurde, to było piękne, to było piękne. Dobra, gdzie jakiś motywator, pacyfikator? Tu są jeszcze dziady. O cholera, motywator, pacyfikator. No to by wypadało zniszczyć najlepiej. To tu mamy tego motywatora. Oznaczmy dziada. I strzelmy dziada. A tu jest jeszcze... Aha, szpieg. Szpieg to szpiega się nie boi. I pięknie zginął. O to chodziło. O to chodziło, szanowni państwo. Tak to właśnie ma wyglądać. I leczenie. Jakieś ruiny? Badaj, badaj, badaj. Bon appetit. Eee, coś tu jest. Zostawcie w spokoju. Jakieś... Jakieś owoce. To nie gdzie z czym. Kto żre takie nieznane rzeczy. Nienormalne przecież. O, co my tu w ogóle mamy? Ropa naftowa, pole naftowe. Wjeżdżamy! Mhm, i mam dwie jednostki teraz. Ale pacyfikator tu jest, ja go nie zauważyłem. Nie mogę tego zaatakować. Taranowanie budynku. Nie, najpierw trzeba to, to zabić. Tylko że halo, halo, uwaga. Patrzcie na to. I tak to się robi. I tak to się robi. No dobra, na kontrę na razie weźmy. Medyk. Medyk nie ma co robić? Kurde. A chyba, żebym go tu ustawił. Czekajcie, tu go ustawię. I w następnej turze, jak przeżyję, to tam ogarnę. Mm, mm, mm. Szpieg. Tu jest zbrojny w ogóle. Jeden punkcior. Dobra, na siebie. I zaatakuj tego. Zaatakował, prawie zabił. No spoko. Tu mamy... A, tu jest medyk. No to medykiem oczywiście leczymy to. I tym zabijamy to. Przeżyło. O kurcze. Taranowanie. Budowniczy, rafineria. Poligon wojskowy, to spotaranujmy. Żeby się, kurde, nowe jednostki nie produkowały. Brzmi dobrze? Brzmi dobrze. Tym się niestety nie mam gdzie ruszyć. To już nie brzmi tak dobrze. Tym nie mam z czego zaatakować. To też nie brzmi dobrze. Pomińmy turę. Medyk. W następnej się odezwij. Panie kolego sympatyczny, cepelin bojowy. I no zaatakuj to to. Bo dużego wyboru tu nie mamy. Ty też pomiń turkę, w następnej się odezwij. Zbrojny, co to robi? Ogień zaporowy. Moglibyśmy... A, można takie wziąć. Szpieg. W następnej. Czy ja już mu nie mówiłem, żeby w następnej się odezwał? Mam wrażenie, że mówiłem. Automaton idzie taki śmieszny.
Śmieszny ludek. No i idzie ta armata. W armacie nadzieja, szanowni państwo. Oho, jeszcze jednego tutaj mam. Też nim tutaj wjadę, wlecę może bardziej. To już się ruszyło, to spoko. Co tu jeszcze mogę zrobić, zbudować? Dobra, budowniczego damy na razie tu. A nie, bo ja tych punktów potrzebowałem. Pełnych. Żeby móc ten budynek upgrade'ować. Mm, no tak. Tak to właśnie działało, ale trudno. Jak, jak zryp, zrypałem, to zrypałem. Wyprodukuj cepelin bojowy, pancerzoną lokomotywę. Czas wdrażania akcji minus jeden. Ale o co chodzi? O, i to jest właśnie to. Wyślij jednostkę w przyszłość, gdzie jest weteranem wielu chwalebnych bitew i kampanii. No, to te awanse ma trzy. Hmm. No o co tu chodzi? Nie wiem, aż przetestuję. Minus jeden, minus jeden. Bez sensu. Dobra, wezmę to, bo nie rozumiem tamtego. Co ja tutaj dużo będę mówił? No, zabijamy, mordujemy, kurczę. Trzeba to wygrać. Ogłuszenie. Oj kurde, coś mi tutaj chyba zabiją. Tę lokomotywę mi zabiją. Ale już im tutaj taką kupą wlazłem, no, że już mają problemy. Nawet budynków nie mają już tak dużo, jak mieli. Zaraz zobaczymy, jakie budynki im zostały. Wywalimy jednostki, bo trzeba zniszczyć te budynki, które produkują rzeczy. Czy raczej jednostki, jednostki po prostu, które produkują. Także pozbądźmy się widoku jednostek na mapie. I tak, co my tu mamy? Giełda. Oszczędności. To, to nie obchodzi nas chyba. Oczyszczalnia też niezbyt. O, to musimy zniszczyć. Poligon na pewno. Wieżę też musimy zniszczyć. Blokowisko to nie. Budynki mieszkalne to niekoniecznie. Rafineria i to też można by chyba zniszczyć. Tu oczyszczalnia, to tam też niezbyt. A to co to jest? Szklarnia, to żarcie. No to tak, to to trzeba zniszczyć. Nie, nie to. To w pierwszej kolejności. To w pierwszej kolejności, szanowni państwo. Szpieg, zwiadowca. Pacyfikator, najważniejszy pacyfikator. Najpierw ten oto wspaniały snajper zdzieli toto i zabije. Tak jest. Punkty akcji. No, zwiększymy atak, bo i tak się tym nie ruszamy. Tutaj mamy zbrojnego, który zaatakuje budowniczego. <laughs> No dobra, zaatakuj go. No zaatakuj go. Jaki wytrzymały ten budowniczy. Nie, no to jest trochę głupie, że cywile biorą udział w walce i są tak potężne w obronie. Lepsi niż niektóre jednostki. Ten mój ma tyle zdrowia? Nie, to jest... Źle spojrzałem na ten pasek.
Ty, medyk, no weź to wylecz. Aha, jest jakieś ogłuszenie i się nie da. Nie, no da się, źle kliknąłem. Dobrze, no i teraz jest ładnie. Zbrojny może tu podejść, nie no, kontrę sobie może zrobić. No kurde, będą dopytywać o tego. On tu, aha, pusto. Ej, to szkoda. Tutaj też pusto. Dobra, to wrócimy jeszcze tutaj. Na razie ważniejsze rzeczy mamy do roboty. Taranowanie, o nie, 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 wagony towarowe. Trzeba czekać. Ale pacyfikatora trzeba raczej zniszczyć, jak zakładam. No to wjeżdżamy tutaj. A nie, on tu już nie może. A, bo już punktów akcji nie ma. O, to szkoda, ale tym mogę tu wjechać. I wjadę. Dawaj, dawaj. Zabij to. No zabij to. No masz punkty akcji przecież, panie. No tu jest pacyfikator przecież. Rozdupczymy ten budynek w pierwszej kolejności. O, w baku już nic nie zostało. Ej, wygrałem! Lol. Ej, to było dziwne. <laughs> Autentycznie tego się nie spodziewałem. Ja myślałem, że jeszcze będę musiał taki budynek zbudować. Ej, no to co ja rozdupczyłem? W sumie, bo nie jestem pewien. Rozdupczyłem rafinerię. A, rafinerię. A oni to są dieselpunki i potrzebują ropy. To o to chyba chodziło. O kurczę. No, podobała mi się gierka. To wystawię pozytywną recenzję, bo to taka całkiem klimatyczna. Aczkolwiek tak jak mówię, to, że cywile normalnie biorą udział w walce, jest dla mnie dziwne. Nie lubię takiego rozwiązania, bo tym można spamować. Tutaj może nie tak jak w innych grach, ale i tak można spamować cywilami szybciej niż innymi jednostkami i zastawiać pole walki. Nie lubię tego. Także wolałbym, żeby cywile były jednostkami wsparcia, mogły też wchodzić na te pole, które mają, no chociaż nad tym się można by zastanowić, ale mogłyby chyba wchodzić jednak na pola razem z jednostką, ale można by też było je po prostu bardzo łatwo zabijać bez osłony. Być może tak. Bo trochę głupio, jak tak budowniczy ci wchodzi, blokuje atak na inną jednostkę, a takiego budowniczego taka lokomotywa parowa musi dwukrotnie zdzielić, żeby zabić. Dosyć osobliwe. Motywatora szybciej zabijałem czasem niż budowniczego. To nad tym by się warto było zastanowić. No i tak jak już wspominałem, czytelność gierki też, też wymaga pracy. Ja bym tutaj przede wszystkim jakieś banery zro- zrobił. Ikony jednostek.
Wolałbym takie rozwiązanie. Woda, żywność. No całkiem to to sympatyczne. Także jedenastego listopada będzie premiera pełnej wersji gry i wtedy się chyba, tak mi się wydaje, znowu zobaczymy. Miałem czas do siedemdziesiątej piątej tury, a udało się równo ładnie pięćdziesiątej piątej. Jakbym wiedział, to bym tamtego odcinka nie skracał i te dwie tury, które pominąłem, jeszcze grał. Ale myślałem, że będę do siedemdziesiątej piątej tury grał, bo tam taką wieżę trzeba było jeszcze zbudować. Tak mi się wydawało, że ona będzie konieczna do zwycięstwa. Wieża czasu chyba to się nazywało, czy coś takiego. Ale jednak jak się okazało, nie było takiej potrzeby. Także sympatycznie. Sympatycznie. Tyle dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.